Każdy z nas coś tam ma, jakiś defekt. My akurat mamy wzrok.
W Galerii imienia Sleńdzińskich dopiero zaczynamy działania, które nasze zbiory mogą zrobić dostępnymi dla osób z niepełnosprawnością. Chciałam zrobić jakąś taką akcję przybliżającą, zapoznawczą i pod hasłem Sztuka otwiera zaproponowałam osobom z Polskiego Związku Niewidomych wspólne stworzenie muralu. Uznałam, że nie chcę zamówić jakiegoś dzieła, które ktoś namaluje na ścianie, tylko ma być to wspólna praca.
No dawaj, dawaj.
Za blisko!
Dariusz Paczkowski to artysta, który od wielu lat tworzy murale zaangażowane społecznie.
Najpierw wam wszystkie kolory zaznaczę, dobrze?
Wybiera często trudne tematy, pokazując je w przystępny sposób i tworzy te murale razem z uczestnikami, więc to ma taki wymiar włączający.
Nie możemy wyjechać za te dwie linie. Rozumiem. Malujemy ten środek.
Ja tutaj weszłam na to.
Nic nie weszłaś świetnie, ja tu jestem przy tobie, czuwam, jest okej.
Od niedawna w galerii pracuje z nami grupa młodych ludzi, których przygotowujemy do tego, żeby mogli zostać oficjalnie wolontariuszami. Dla mnie jest bardzo ważne, aby osoby, które będą wspierały galerię, też uczyły się, poznawały sztukę, poznawały różne dziedziny sztuki.
Te staruszki dają nam nieźle popalić.
Osób z niepełnosprawnością w przestrzeni miejskiej nie widzimy. Nie widzimy ich w sklepach, nie widzimy ich w hotelach, nie widzimy ich w takich codziennych sytuacjach, gdzie mogliby przecież pracować.
Kroczek do tyłu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mural powstał na ścianie Polskiego Związku Niewidomych. Zależało mi przede wszystkim, żeby ta ściana była w centrum miasta. I bardzo chciałam, żeby ten mural kłuł po oczach i żeby zatrzymywał przechodniów i pokazywał jesteśmy. Jesteśmy częścią miasta, miasto jest również nasze i miasto Białystok jest miastem dla wszystkich.